З 24 лютого
Od 24 lutego na Ukrainie pojawiła się nowa grupa społeczna. Są to ukraińscy uchodźcy. Wymuszona migracja Ukraińców na dzisiaj ma twarz kobiecą, wyższe wykształcenie w plecaku i chęć integracji do tego społeczeństwa, które tych osób przyjmuje. I dzisiejsza kryza migracyjna sprowokowana przez agresję rosyjską bardzo różni się od poprzednich. Jak wskazują dane badań, ukraińscy uchodźcy są to nietypowi uchodźcy. I jak na poziomie prawa, ponieważ nie są to uchodźcy, tylko osoby, którzy pozyskują ochronę, ale ci ludzie nie identyfikują się jako uchodźcy, ponieważ oni czują gościnność, bardzo miły stosunek w społeczeństwach, które je przyjmują. Niektórzy jadą do przyjaciół, do rodziny i zachowuje to środowisko społeczne. Identyczność uchodźców jest traumatyczna, jest to zanurzenie w wspomnienia i staramy się to odpychać. I trzecie, zasady przyjęcia są takie, które nie zmuszają Ukraińców mieszkać w obozach, czekać na indywidualną decyzję w sprawie o uchodźstwie i ta procedura ochrony zbiorowej daje bardzo dobre perspektywy dla szybkiej integracji i daje to swobodę wyboru, gdzie mieszkać, jak budować swoją codzienność i ta swoboda wyboru jest niezwykle ważna dla Ukraińców, jak pokazują nasze badania. I tutaj poświęcam uwagę tożsamości uchodźców, ponieważ tożsamość jest związana z zachowaniem. Działamy zgodnie z tym, jak utożsamiamy się. I jeżeli zapytam, jakie asocjacje macie mówiąc o uchodźcu, to na pewno wśród tych asocjacji mamy pasywność, ponieważ ludzie obiektywnie są ograniczeni w swoich działaniach, a to, co widzimy dzisiaj na przykładzie ukraińskich uchodźców, to absolutnie nietypowy obraz. Ukraińcy, pozyskiwacze ochrony zbiorowej chcą uczyć się języka, chcą szybko integrować się w społeczeństwa, które ich przyjmują. Przynajmniej takie są wyniki badań, które prowadzimy w Norwegii. Polska jest pierwsza według indeksu sojusznika. Większość naszych obywateli widzi w Polsce największego przyjaciela. Są to dane na październik.
A w 2015 roku tylko 53% Ukraińców deklarowali swój pozytywny stosunek do Polaków. Prezydent Polski Andrzej Duda również jest na pierwszym miejscu jako osoba, której sympatyzują wśród liderów europejskich. I wszyscy my wiemy, jak drodzy dla Polski są takie oceny Ukraińców. Przybycie i ulokowanie ludzi, pomoc społeczna, presja na infrastrukturę. To są wyzwania, z którymi spotyka się dzisiaj każda polska rodzina. I oczywiście nie tylko Ukraińcy, ale cała światowa wspólnota zauważa to i docenia. Ilość zawsze przechodzi w jakość i będąc w Polsce, mieszkając tutaj, mamy wpływ nie tylko na gospodarkę czy infrastrukturę, ale również na pobyt ludzi, na codzienne przyzwyczajenia, na zachowanie i to czujemy nawet bardziej niż niektóre aspekty ekonomiczne i polscy obywatele czują wpływ kultury ukraińskiej. Dwie kultury narodowe współpracują między sobą w codziennym życiu i dzisiaj będziemy o tym rozmawiać.